Wpływ czystości wody na efekty produkcyjne. Czysta woda to inwestycja, która się po prostu opłaca. Zwiększone pobieranie wody i paszy. Zwierzęta chętniej piją czystą wodę. Więcej wody to większe pobieranie paszy i lepsze przyrosty. Lepsze zdrowie i niższe koszty leczenia. Czysta woda to mniej chorób wywoływanych patogenami z biofilmu. Mniej zachorowań to niższe wydatki na leki i antybiotyk, a także mniejsza śmiertelność. Kolejna rzecz to większa jednorodność stada. Zdrowe zwierzęta rosną równomiernie, co ułatwia zarządzanie stada i planowanie sprzedaży. Mniejszy stres. Zwierzęta, które mają dostęp do świeżej i czystej wody, są mniej zestresowane, co pozytywnie wpływa na ich ogólne samopoczucie i produktywność.